Z obu stron.
Oberwał. Wróg leży. Ładuję osłonę. Przeładowuję. Skrzydła w użyciu. Ładuję osłony.
Bloodhound na trupie tego i dobija go. Dobiła go. Aszka spętała tą Bloodhound. Dobiła mnie, Bloodhound. Zgarnij nasze trupy i leć gdzieś tak.
Osłona wroga zniszczona.
Nie jest takie łatwe.
To
Ładuję osłony.
Nie mam się czym leczyć. Mam jedną apteczkę dużą teraz.
na moim trupie jest dużo leczałek małych, ale dużo.
Chwila, muszę się wyleczyć.
A, to jest poza strefą. Nie wiem, czy zdąży w ogóle użyć, czy cię zabije.
Ukrytą.
Mam sztandar. Nigdy nie zostawiam swoich skrzydłowych.
Padli.
No, czas odrodzenia nesta upłynął, dobra.
Tak.
No, dobra.
Skrzydła w górę.
Macie zrobił.
No.
Skrzydła w użyciu.
I tak chcę się wywalić.
Widziałeś po lewo bieg? Tam, gdzie patrzysz, tylko na dole.
Replikator leci. Strzelają do mnie.
Nie ma medu żadnych.
No, to musieli mnie zlutować.
Chwila, leczę się.
No, już dawno ze strefy ziomek poszedł.
Nie, słyszałem go przed chwilą.
Chwila, muszę się wyleczyć.
O nie, widzisz?
Rozwaliłam osłony tego bandyty.
Nie rozumiem, co on tu robi.
Chyba właśnie załatwiłam cały ich oddział.
No, chciał zabrać kumpli, a tu się w ogóle ktoś obok ciebie jeszcze strzela.
Osłona leżącego, tutaj. Poziom drugi.
Wiem.
Weź tę złotą tarczę.
Nie.
Chwila, muszę się wyleczyć.
Czerwony nie dobijasz, a tu będziesz miał lepsze wykorzystanie medów.
Tak mnie to denerwuje, że itemów nie mogę wyrzucać z inwentory, jak się leczę.
Moment, muszę się wyleczyć.
Amunicji nie wziąłem też.
Minus 3, wystrzeliwuję ładunki. Strzelają do mnie. Rozwaliłam osłonę tego bandyty. Tak, właśnie zniszczyłam.
Wiesz co, kwachu nawet się wywalić nie umiesz.